Moi drodzy, jak co miesiąc widzimy się na kolejnym odcinku, na kolejnym materiale z polecanych zestawów komputerowych do e-sportu.
I konkretnie do e-sportu, bo na tym się skupiamy.
Zaczynamy. I jak zawsze zaczynamy od zestawu najtańszego, zestaw, który ma być dedykowany dla graczy, których budżet nie przekracza 2500 zł. Wojti, czy są jakieś nowości?
Otóż zmian nie ma prawie żadnych, mamy sezon ogórkowy pełną gębą i dlatego też przelecimy tutaj bardzo szybko przez ten zestaw. Mamy tutaj legendarny duet, tak naprawdę jest to procesor i3 12100F, jest to też karta Radeon RX 6600, czyli takie absolutne minimum do grania, w tym do grania sportowego, a w zasadzie bardziej sportowego, no bo gdyby nie było sportowe, poleciłbym inny procesor, a w e-sporcie, gdzie tych FPS-ów musi być dużo, ten procesor jest faktycznie najlepszym wyborem. Natomiast mamy jedną małą różnicę względem poprzedniego miesiąca, bo tak to odsyłam do tamtego odcinka. Mamy chłodzenie od Cruxa, które będzie troszeczkę wydajniejsze, zestaw będzie cichszy, a przy okazji jest RGB.
No dobra, a jak ta wydajność powinna wyglądać w takim zestawie?
Wydajność oczywiście i tak sprawdziliśmy, bo wiadomo, aktualizacje sterowników gier, tutaj są różnice, zwłaszcza w takim Fortnite mocno nam wydajność spadła tym razem. Nie wiem, co się stało dokładnie na mapie, miejsce testowe jest to samo, w każdym razie tym razem ten zestaw zaoferował nam już tylko albo i aż 275 FPS-ów średnio, czyli nadal wykorzystujemy w pełni potencjał bardzo szybkich monitorów. Natomiast w CS-ie mamy już ponad 300 FPS-ów, dosyć stabilnie i tutaj mała uwaga, bo możecie się odnieść do poprzednich odcinków, gdzie tych FPS-ów było znacznie więcej. Natomiast od tego odcinka będziemy używać już mapy testowej, która powstała na CS-a dwójeczkę. Dlatego też te wyniki są niższe, ale jak sobie się przyjrzycie, to co zresztą widzicie w tej chwili, to ta mapa jest naprawdę przeładowana wszelkiego rodzaju flashami, tymi smokami, tak? Tu się dzieje.
No właśnie i przede wszystkim macie pewność, że za każdym razem będziemy się odnosić do tego samego środowiska, więc tych zmiennych nie będzie. Będziemy mieli po prostu czysty test benchmarkowy w danej konkretnej grze. W Fortnite jest to trudne do wykonania ze względu na ciągle zmieniające się warunki otoczenia, mapę, aktualizację itd., itd.
No niestety.
No dobra, mamy jeszcze jeden tytuł.
Tak, mamy jeszcze Call of Duty, ale zanim do niego przejdę, jeszcze sprawdziliśmy Counter-Strike'a na ustawieniach wysokich, bo to też widziałem, czasami pytacie, bo nie chcecie grać w tych najniższych ustawieniach, chcecie coś mieć z życia w tym nowym CS-ie, więc ustawienia wysokie.
No z wyrole.
Nie najwyższe, ale wysokie, ten preset po prostu high. I tutaj mamy wydajność na poziomie 200 średnio FPS-ów, ale już ze spadkami troszkę większymi do okolicy 100 FPS-ów, 100 klateczek.
Ostatnio jest Elden Ring bardzo popularny i zainstalowaliśmy sobie ze znajomym i pierwsze co zrobił, to zaczął wpisywać ustawienia Elden Ring Competitive.
No. Wracając do tematu, mamy jeszcze Call of Duty, o którym mówił Smarty i tutaj już mamy faktycznie wydajność zbliżoną jak w poprzednich miesiącach, tutaj dużych zmian nie ma, mimo że aktualizacje co chwila są pobierane, tam co miesiąc praktycznie kilkadziesiąt gigabajtów pobieramy do tej gry, nie mam pojęcia po co, nic się tam nie zmienia. W każdym razie 120-130 klatek możemy średnio wycisnąć na najniższych ustawieniach w rozdzielczości Full HD.
No i to są naprawdę bardzo atrakcyjne i bardzo przekonujące wyniki, jeżeli chodzi o ten zestaw komputerowy. Oczywiście o nim więcej mówiliśmy w poprzednim miesiącu, więc jeżeli chcielibyście troszeczkę głębiej poznać ten zestaw, to zapraszamy do tego odcinka.
A my przechodzimy teraz do serii peryferiów polecanych. No i zaczniemy sobie od myszki. Myszki Razera, moi drodzy. DeathAdder Essential. Jest to myszka niestety przewodowa, ale aktualnie w bardzo dobrej cenie, bo to jest myszka za 99 zł.
No właśnie chciałem pytać, Razera polecasz do taniego zestawu, a tu proszę taka cena, to jest okazja.
Udało się coś takiego znaleźć, moi drodzy, to jest przecena z około 130-140 zł, więc brać póki gorące. Dobry sensor, naprawdę porządna myszka, no i tak jak zawsze mówiłem, myszki Razera są naprawdę bardzo dobre, więc tutaj polecam. Jeżeli chodzi o klawiaturkę, to mam wrażenie, że ona już się gdzieś pojawiła. Może w poprzednim miesiącu faktycznie. Jest to klawiatura mechaniczna za 179 zł z hot swapami. To jest bardzo ważne, proszę mi nie hejtować tutaj Tracera w żaden sposób.
No ja wiem, no jak jest tania klawiatura, to te klawisze co chwilę się zużywają i dobrze móc je szybko wymienić, tak?
No jakoś wiedziałem, że mi to powie za chwilę. Nic z tych rzeczy, moi drodzy, to jest naprawdę bardzo ciekawy, bardzo atrakcyjny produkt. Oczywiście budżetowy, więc musimy się liczyć z pewnymi kompromisami. Natomiast faktycznie mamy tam hot swapy, więc nawet gdyby coś się z danym switchem wydarzyło w przyszłości, to możemy go w bardzo łatwy sposób po prostu podmienić.
No kompromisów widzę dużo, na przykład połowy klawiszy nie ma, no ale to już norma.
Przestań, nie ma takich rzeczy. Czemu tak gadasz dla widza? Słuchaweczki, tutaj znowu promocja, moi drodzy, 199 zł, HyperX Cloud Stinger 2. No oczywiście HyperX, legendarna marka, coś co bardzo często polecamy, jeżeli chodzi o te budżety średnie. Natomiast tutaj udało się wpleść te słuchawki w budżet niski. Uważam, że to jest naprawdę bardzo atrakcyjna cena za bardzo atrakcyjne słuchawki.
No dobrze, to jeszcze dorzucę do tego monitor, który w tym miesiącu jest naprawdę bardzo fajny i za bardzo dobre pieniądze, ponieważ za 600 zł, 639 dokładnie, mamy monitor, który ma odświeżanie 180 Hz, stałe 180 Hz, na IPS-ie Full HD jest to przekątna 24 cale, takie uczciwe, nie prawie 24 jak to czasami bywa, dlatego też do esportu bardzo dobry wybór.
Czas na zestaw numer 2. No i tutaj z finansami już nieco bardziej szalejemy. Powiedz mi, jaki to jest budżet na początek?
Generalnie pytaliście nas o budżety w okolicach 6000 zł i tutaj mam dla Was po prostu dwie propozycje, które od razu już zajawię. Pierwsza to będzie za 5,5, a druga będzie za 6,5.
Okej, małe różnice.
Mała różnica, ponieważ zasadniczo różnią się tylko i wyłącznie kartą graficzną.
Okej, dobra, no to zacznijmy od tego nieco tańszego.
Tak, nieco tańszy, no oczywiście będzie operował na najbardziej polecanym przez nas teraz procesorze do gier esportowych i ogólnie w sumie do gier. Jest to Ryzen 7 7800 X3D.
No i tutaj ciekawostka, o której ja się dowiedziałem, o której nie wiedziałem, że ten procesor w samych grach, w tytułach esportowych będzie się sprawdzał lepiej niż ten topowy procesor od AMD 7950 X3D.
Często może tak być, ze względu na to, że będzie on wyżej boostował, ma mniej tych rdzeni, zatem też nie będzie sytuacji, w której gra przypadkiem trafi na rdzenie, które nie mają tego 3D cache'u, bo miejcie na uwadze, że ten procesor, który ma 16 rdzeni, i tak tylko 8 z nich ma nałożone ten 3D cache, dlatego też do samych gier, jeżeli nie chcecie zajmować się dodatkowo jeszcze pracą kreatywną, ogólnie pracą, no to zdecydowanie Ryzen 7.
Dobór procesora to jedno, ale nie mniej istotne będą tutaj pamięci, które muszą być naprawdę dobrze dobrane do tego procesora. Nie ma sensu ładować się w pamięci bardzo wysoko taktowane. Dla Inteli owszem, tam wysokie taktowanie zawsze jest w cenie, natomiast jeżeli chodzi o Ryzena, 6400 megatransferów to jest realnie maks, jeżeli jesteście w stanie wycisnąć z tego procesora, zachowując synchronizację zegarów pomiędzy procesorem a kontrolerem pamięci.
No tak, no bo sam producent chyba podaje, że 5700 MHz to jest maks, który obsługuje procesor, więc podejrzewam, że 6000 to jest jeszcze po podkręceniu.
Chyba 6000. Tak, możemy sobie troszeczkę podnieść ten szynę, ten Infinity Fabric, coś tam, taktowanie i dzięki temu uzyskujemy faktycznie większą wydajność i większość tych Ryzenów jest w stanie to podnieść do mniej więcej 2133 MHz, co przemnożone razy 3, czyli pełną wartość, daje nam właśnie 6400 megatransferów na pamięciach, właśnie z idealną synchronizacją. I to jest ważne, bo dzięki temu procesor nie oczekuje na pamięci w żadnym razie i nie ma takich pustych przebiegów, że tak powiem. Dlatego też lepiej dać to taktowanie 6400, ale maksymalnie obniżyć timingi pamięci, czyli opóźnienia w dół, a to taktowanie nie musi być bardzo wysokie.
Okej.
Dlatego porządne pamięci.
W każdym razie pamiętajcie, porządne pamięci, ale nie najszybsze, jakie istnieją na świecie, bo to może nie mieć sensu.
Tak.
To, co polecamy, jest bardzo dobrze przemyślane. Następna część.
Następnie mamy płytę główną, która musi to wszystko obsłużyć i tutaj nie trzeba mocno szaleć, naprawdę te płyty B650 z tym Ryzenem w zupełności sobie radzą, te procesory nie wymagają bardzo mocnej sekcji zasilania, same nie pobierają dużo energii. Pamięci tutaj też będą działać na tych płytach bardzo dobrze, te, o których wspomniałem. Bardzo dobrze wyceniona płyta, przy okazji macie też Wi-Fi, no bo nie każdy chce kabelek ciągnąć, a teraz na Wi-Fi 6E, które tam jest, to realnie opóźnienia są prawie jak na kablu. Jeżeli chodzi o pozostałe rzeczy, no to dysk standardzik 1 TB, żeby bez problemu komfortowo pomieścić wszystko, jeszcze mieć jakiś mały zapas. PCI Express 3.0 w zupełności tutaj wystarczy, te gry nie wymagają szybszego dysku. Mamy do tego jeszcze obudowę, która pomieści to wszystko bardzo komfortowo i przewiewnie przede wszystkim, ale tym razem bez RGB, ponieważ okazuje się, że tacy też nasi widzowie się trafiają, co tego RGB nie lubią, dobrze wentylowane, bez zbędnych bajerów. I skoro już mówimy o dobrym chłodzeniu, no to mamy też Endorfy Fortisa piąteczkę, bardzo wydajne chłodzenie, w zupełności sobie w grach poradzi z tym Ryzenem, poza grami w zasadzie też, no ale powiedzmy, że w grach on nie będzie pobierał aż tyle energii, jak pod pełnym obciążeniem wszystkich rdzeni. I tym sposobem przechodzimy teraz już do naszego clue tematu, czyli do karty graficznej. Dla tańszego zestawu będzie to RTX 4060 Ti, który może się wydawać kartą zdecydowanie za słabą do tak mocnego procesora, ale wierzcie mi, i tak często to właśnie procesor będzie nadal limitować wydajność w grach, jeżeli odpowiednio obniżymy ustawienia graficzne.
No dobra, skoro wydajność może być limitowana przez procesor, to w takim razie jakiej wydajności możemy się spodziewać?
Wysokiej, oj zdecydowanie tak. Fortnite i CS na tych najniższych ustawieniach, czyli w tym trybie wydajności w Fortnite, no i w CS-ie najniższe ustawienia w rozdzielczości Full HD mamy prawie 600 FPS-ów, a w CS-ie chyba nawet, nie, w Fortnite ponad 600 FPS-ów.
No kolosalna wartość.
Jest na czym grać, jest znacznie więcej niż w tym tańszym zestawie i tu właśnie ten procesor robi robotę. Natomiast jeżeli przejdziemy na wyższe ustawienia, na tej rozdzielczości Full HD, no to mamy już 300 FPS-ów w tym naszym CS-ie. Natomiast w Fortnite, jeżeli przejdziemy na DirectX 12, no to tutaj już jest znacznie słabiej, 220 klatek na sekundę.
No tak, ale DirectX to faktycznie ta gra wygląda zupełnie inaczej, zaczynając chociażby od takich szczegółów jak trawa.
Oj tak, znacznie lepiej.
Tego nie potrafię zrozumieć, dlaczego na trybie wydajnościowym w Fortnite nie ma trawy, a na DirectXie ta trawa jest. I jest to trochę uciążliwe, bo faktycznie potem gracze, którzy grają na wydajnościowym, mają delikatną przewagę.
Delikatną, no.
No dobra, tutaj mamy kwestię Full HD, ale wiemy, że są gracze, którzy chcą grać w wyższej rozdzielczości i jak będzie się sprawdzał ten zestaw w wyższej rozdzielczości.
To też sprawdziłem. Jeżeli chodzi o Fortnite'a i CS-a w tych niskich ustawieniach, nadal mamy wyśmienite wyniki. W Fortnite prawie w ogóle ta wydajność nie spadła. Mamy nadal blisko 600 klatek na sekundę średnio i ten nawet najniższy FPS nie schodzi poniżej 300, więc rewelacyjne wyniki.
Okej.
Natomiast jeżeli chodzi o CS-a, no to tutaj 450 klatek się zrobiło, troszeczkę spadku zaliczyliśmy, no ale niski nadal powyżej 200, więc bardzo przyjemnie się gra. W wyższych ustawieniach już tak różowo nie jest, zdecydowanie ta karta przestaje sobie radzić z tymi wyższymi detalami w tak wysokiej rozdzielczości. Czy oczywiście tutaj wyższe ustawienia ma na myśli DirectX 12 w Fortnite, czyli to nadal są ustawienia kompetytywne, ale
Okej, no dobra, no to faktycznie to też... No tak, zgadzam się, faktycznie. No nie mamy tam ray tracingu włączonego chociażby i tak dalej. Wiem, że ty bardzo lubisz czasami te rzeczy poklikać, ale...
wszystko na low. Nie, nie, nie. Wszystko na low, jest zasięg rysowania daleki i mamy już średnie tekstury, bo żal mi było patrzeć na to, jak ta gra wygląda na niskich teksturach.
Okej.
Faktycznie o Call of Duty zapomnieliśmy nawet przy Full HD, tam szybko się cofnę i wspomnę, że tam było tych FPS-ów 230, natomiast po przejściu na wyższą rozdzielczość FPS-y te spadły do 170, co oznacza, że nadal wykorzystamy potencjał tego gamingu esportowego, czyli monitorów z odświeżaniem około właśnie 165 Hz w przypadku rozdzielczości QHD, czyli nie bez powodu jest to właśnie zestaw polecany do esportu.
Dobra, wspominałeś, że w zestawie numer 3 dokładamy tysiaka, czyli będzie zestaw kosztował 6,5 tysiąca złotych i będziemy wymieniać tam kartę graficzną. Co nam to da?
Tak, wymieniamy kartę graficzną i zasilacz, ponieważ karta graficzna będzie tym razem pobierać znacznie więcej energii, no więc zasilacz 550 W, który widzieliście w poprzednim zestawie, już by się tutaj nie sprawdził, dlatego też polecamy tutaj zasilacz 700 W. Natomiast co do karty, jest to tym razem Radeon RX 7900 GRE. Faktycznie karta jest znacznie wydajniejsza i wahania FPS-u są dużo mniejsze. O ile ten maksymalny FPS limitowany tutaj przez procesor jest niżej postawiony, tak te najniższe osiągnięte wartości klatkarzu są dużo wyżej niż w przypadku poprzedniej karty. I to są wahania różnice rzędu 100 FPS-ów.
Okej.
Także po prostu to okienko, te wahania, fluktuacja tego framerate'u jest po prostu niższa i gra się na tym znacznie przyjemniej. Gdybyście nie chcieli grać przy aż tak wysokim framerate'cie, 500 FPS-ów, ale chcielibyście cieszyć oko wyższymi detalami, to nawet w takim Full HD zobaczcie, że w Fortnite na DirectX 12 uzyskujemy 350 FPS-ów średnio. Dopłacacie tysiaka, a zyskujecie 50% wydajności.
No to jest ogromny, to jest olbrzymi, olbrzymi, olbrzymi skok.
Warto. Jeżeli macie taki monitor, wiecie, gamingowy nowej generacji, który obsługuje wysokie odświeżanie przy tej wysokiej rozdzielczości, nowe OLEDy, halo, 360 Hz, 2,5K, no to tutaj zdecydowanie to jest bardzo dobry wybór właśnie takiego zestawu. Podobnie mamy w Call of Duty, tutaj też przebiliśmy barierę 240 FPS-ów w Full HD, natomiast no, chcąc grać w wyższych rozdzielczościach, już jest troszeczkę bardziej pod górkę, co prawda zwróć uwagę, że w QHD, czyli tej wyższej rozdzielczości, na niskich ustawieniach FPS ani drgnął.
Okej, to ciekawe.
Tak, no bo nadal jesteśmy na limicie procesora, karta graficzna, jej nie robi różnicy, czy ta rozdzielczość się zwiększyła, czy nie. Na niskich ustawieniach nadal trzyma nas procesor. Gdybyśmy mieli jeszcze szybszy procesor niż ten, zaznaczę, <laughs> najszybszy obecnie dostępny procesor, no to byśmy byli w stanie na tej karcie wyciągnąć jeszcze więcej. No ale niestety takie procesory jeszcze nie istnieją. Zobaczymy, co będzie za 2 miesiące, premiery nowych Ryzenów. Natomiast w pozostałych grach albo wyższych ustawieniach, no tutaj sytuacja się już troszeczkę odwróciła i faktycznie spadek wydajności jest, ale nie aż tak znaczący. Nadal w Fortnite'a możemy grać przy 240 FPS-ach w tych wysokich rozdzielczości. Natomiast w Call of Duty mamy tutaj już też 250 i w CS-ie, co ciekawe, najbardziej nam spadła wydajność do średnio 200 klatek na sekundę w ustawieniach wysokich w rozdzielczości 2,5K. Także CS-ik wymagający. Jeżeli nadal nie jesteście pewni, czy tego tysiaka warto to opłacać, no to mam dla Was jeszcze wykresik, który podsumowuje wydajność między tymi dwoma zestawami w Fortnite w DirectX 12 w obydwu rozdzielczościach. Zobaczcie, że na zestawie z Radeonem w rozdzielczości QHD mamy nadal wyższą wydajność niż Full HD na GeForce.
Mhm.
Także to jest naprawdę duża różnica, jeżeli chcecie grać na tych niezupełnie najbardziej podłych ustawieniach.
No tak, no pytanie i decyzja oczywiście należy do Was. Plusy i minusy znacie, bo je Wam przedstawiliśmy. Nie przedstawiliśmy Wam natomiast jeszcze peryferiów do tych dwóch polecanych zestawów komputerowych, czyli peryferiów z nieco wyższego pułapu cenowego i zaczynamy od myszeczki. Tutaj już myszka bezapelacyjnie musi być bezprzewodowa, no i w tym przypadku jest to HyperX Pulsefire Haste Wireless. To myszka z bardzo przyzwoitym sensorem, bardzo długo trzymająca na baterii. Myszka, którą osobiście sprawdzałem i mogę przybić taką pieczęć weryfikacji, która naprawdę sprawdzała się bardzo dobrze podczas zmagań esportowych. Jeżeli chodzi o klawiatury, to niezmiennie od 2 miesięcy polecałem Wam klawiatury Dark Project i to jest nadal taka perełka, taki diament delikatny, nawet nieoszlifowany jeszcze chyba bym powiedział, w peryferiach, na którym warto skupić swój wzrok, swoją uwagę, więc zapraszam serdecznie do poprzednich odcinków, bo tamten Dark Project był omawiany. Natomiast jeżeli chcielibyście jakąś nowość albo Dark Project Wam po prostu nie siedzi, no to w tym przypadku mamy Roccata Vulcan 2 Mini.
Świętej pamięci.
Świętej pamięci niestety już faktycznie, no bo Roccat znika, a pojawia się Turtle Beach, więc faktycznie warto te produkty od Roccata aktualnie śledzić, bo one mogą być w bardzo, bardzo atrakcyjnych cenach. Jeżeli chodzi o słuchawki, tutaj ponownie pojawia nam się HyperX i są to HyperX Cloudy dwójki. Słuchawki absolutnie legendarne, z przyzwoitym mikrofonem, ale za to z fenomenalną jakością dźwięku.
W kwestii monitorów mam dla Was do polecenia model od Della, Alienware konkretnie 23HF, czyli model, który ma 24,5 cala, ale przy tym odświeżanie 360 Hz. Co jest jak na tę właśnie cenę 1600 zł bardzo dobrym moim zdaniem dealem, no bo przedtem te monitory 360 to kosztowały ponad dwójeczkę, a teraz w takiej cenie.
No, zdecydowanie. IPS-ik 360 Hz i absolutnie niczego więcej od życia e-sportowcy nie powinni wymagać. To są monitory, które naprawdę bardzo dobrze się sprawdzają w rozgrywkach gamingowych.
No chyba że jednak macie ponad dwójeczkę, to za 2,5 jest jeszcze bardzo fajny model od Asusa, jest to ROG Strix, który oferuje 300 Hz odświeżania, no czyli troszeczkę mniej, ale za to jest to monitor 27 cali w 2,5K, czyli to, co mówiliśmy, granie w wyższej rozdzielczości, więcej detali, łatwiej dostrzec przeciwników, a nadal odświeżanie jest bardzo wysokie. No czyli generalnie fajny deal, jeżeli no troszkę większy budżet na monitor macie, a w sumie polecam, bo jednak ten monitor rzadziej się wymienia, starcza po prostu na dłużej, a przede wszystkim też no, na nim gracie tak naprawdę. No, komputer leży gdzieś obok, wydajność musi zaoferować, ale to na monitor patrzycie, więc nie warto na nim jakoś mocno oszczędzać.
Moi drodzy, to były nasze polecane zestawy na miesiąc lipiec. Oczywiście zestawy do e-sportu. Koniecznie pamiętajcie o tym w komentarzach, które należą oczywiście do Was.
Prosimy.
Natomiast to jest taka cenna uwaga, że skupiamy się tutaj na e-sporcie, nie tytułach AAA czy bardzo dobrej optymalizacji po prostu tych zespołów do wszelkich możliwych zadań.
Tak. Wiemy, że za piąteczkę da się złożyć lepszy zestaw do grania w AAA niż 4060 Ti, natomiast to nie o to chodzi w tym filmie. Także
Zostawcie łapkę w górę, jeżeli Wam się podobało, zasubskrybujcie kanał, a my się widzimy już za miesiąc.
tak jest.
Cześć!